Przedstawię dzisiaj formy przyszłe, czyli jak mówimy po angielsku o przyszłości. Zacznijmy od be going to. To be, to pamiętamy, że to się odmienia i może mieć formę am, is, are. I na przykład zdanie I'm going to stay at home tomorrow. Jutro zamierzam zostać w domu. Albo look at that man. He's going to fall down. Spójrz na tego mężczyznę, on upadnie. W pierwszym przypadku, w pierwszym zdaniu I'm going to stay at home wyrażamy zamiar, zamierzam. A w drugim zdaniu he's going to fall mówimy o czymś, na co się zanosi. Zanosi się, że on upadnie. Widzimy, że tak właśnie prawdopodobnie będzie. Zanosi się na coś. I pierwsze zdanie I'm going to stay to jest właśnie zamiar. Drugie zdanie he's going to fall to jest to, że się właśnie na coś zanosi. Czasownik stay, fall używany jest tutaj w formie podstawowej. Nie odmieniamy go. To było be going to. Następna forma to will. Will z pierwszą formą z czasownika, czyli bezokolicznikiem. W formie przeczącej pamiętajmy, że jest to won't i też pierwsza forma czasownika. Jakie zdania? Na przykład I'll, bo tak skracamy will do tych dwóch literek l i mówimy I'll do it later. Zrobię to później. Jest to obietnica.
I'll do it later. Ktoś obiecuje. Obietnica. To jest właśnie to pierwsze zdanie. Albo też wyrażenie spontanicznej decyzji. Nie planowaliśmy czegoś wcześniej, ale mówimy tak. If you want, I will help you with cleaning. Jeśli chcesz, pomogę Ci w sprzątaniu. Jeszcze inne zastosowanie. I'll help you. Spontaniczna decyzja. Dobrze. I kolejne użycie will. Tym razem wtedy, kiedy chcemy przedstawić takie obiektywne fakty, coś, co uważam, sądzę, że wiem, że się wydarzy w przyszłości. Czyli wszystkie zdania, które można by bezpiecznie zacząć od I think. I think people will not travel a lot this year. Uważam, sądzę, że ludzie nie będą podróżowali dużo w tym roku, no bo na to wygląda. To nie jest zależne ani od moich planów, ani od mojego zdania na ten temat, tylko obiektywnie biorąc wszystko pod uwagę, ludzie prawdopodobnie nie będą dużo podróżowali, czyli mamy tutaj zdania, które można by zacząć od I think. I think, że coś będzie akurat tak w przyszłości. Dobrze, to już mamy dwie formy. Było be going to, było will. Trzeci będzie present continuous.
Present continuous, czyli zdanie, w którym mamy am, is, are i do tego czasownik z końcówką ing. Powiedzmy, że będzie to takie zdanie. We are starting a new style of teaching tomorrow. Bo jutro jest oficjalny dzień, kiedy zmienia się formuła naszej edukacji. Mamy wyrażenie tomorrow, czyli że jutro, i potem poznajemy, że jest to przyszłość. I mówimy, co się wydarzy na pewno jutro. We are starting, czyli zaczynamy coś jutro. I to jest zaplanowane i na pewno się odbędzie. To znaczy, że mówimy w ten sposób o przyszłości zaplanowanej. Zaplanowana tak dobrze, że jest wpisana już w kalendarz. Albo na przykład możemy powiedzieć I'm going to the dentist on Friday. W piątek idę do dentysty. To też jest przyszłość zaplanowana, bo się przecież musiałam do tego dentysty umówić. Ale nie wiadomo teraz, czy ta wizyta dojdzie do skutku. Nie wiem, czy dentyści przyjmują. Czwarta forma to forma present simple. Present simple to jest po prostu zdanie z formą podstawową albo z końcówką trzeciej osoby s dodaną do czasownika, doesn't w przeczeniu. Zapiszemy sobie przykłady. The Train leaves at 4:15. Pociąg odjeżdża o 4:15. To zdanie twierdzące, dlatego mamy końcówkę S. Albo pytanie. What time do the shops close? O której zamykają sklepy? W ten sposób mówimy o takich wydarzeniach, które objęte są jakimś planem, ale takim planem jak plan lekcji, harmonogram, rozkład, czyli właściwie zawsze o tej samej porze się te rzeczy odbywają. Present simple to plany, harmonogramy, rozkłady. The train leaves, do the shops close. Harmonogramy, rozkłady, plany. Tyle objaśnień. Zapraszam do zrobienia ćwiczeń.